Definicja elementu wypłaty będącego potrąceniem netto. Nowy typ wypłaty definiujemy z poziomu menu System, Konfiguracja, Firma, Płace, Typy wypłat. Zdefiniujemy typ wypłaty będący potrąceniem na przykładzie składki ubezpieczeniowej. Dodajemy nowy typ wypłaty za pomocą przycisku plusa. Podczas definiowania nowego typu wypłaty należy wprowadzić unikalną nazwę oraz skrót. W jednej bazie danych nie mogą występować dwa typy wypłat o identycznej nazwie. Zaznaczamy parametr potrącenie. Zaznaczenie spowoduje, że na zakładce Podatki nieobecności wszystkie pozycje ustawione zostaną jako nie naliczać, nie dotyczy lub nie wliczać. Kwotę potrącenia należy wpisywać w wartości bezwzględnej. Nie wpisujemy znaku minus. Wartość może zostać wpisana w konfiguracji, z poziomu listy dodatków w kadrach lub bezpośrednio w wypłacie konkretnego pracownika. Na zakładce drugiej widzimy, że wszystkie wartości mają ustawioną opcję nie dotyczy, nie naliczać lub nie wliczać. Zapisujemy zmiany. Zdefiniowany składnik można przypisać pracownikowi na liście dodatków w kadrach lub dodać go bezpośrednio w wypłacie pracownika na zakładce drugiej Elementy wypłaty. W menu Płace i kadry kadry przypisujemy składnik na liście stałych dodatków wybranego pracownika. Przechodzimy do menu Płace i kadry wypłaty pracowników i naliczamy wynagrodzenie dla wybranej osoby. Przechodzimy na zakładkę drugą Elementy wypłaty. Możemy zobaczyć, że składnik pojawił się w niej automatycznie z zadeklarowaną przez nas kwotą. Wartość składnika pomniejszyła kwotę netto do wypłaty.